W tym odcinku będę chciał dla dowolnej daty określić numer tygodnia, ale nie numer tygodnia w roku, tylko numer tygodnia w miesiącu. Dla przykładu, ta pierwsza data, czyli 9 października 2016 roku, ona jest z drugiego tygodnia października. Spójrz, październik w tym roku tak się składa, że ma 6 tygodni. Pierwszy tydzień jest taki króciutki, ostatni szósty jest jeszcze krótszy, bo zawiera jeden dzień, ale mimo wszystko to jest pierwszy i szósty tydzień. Jak to zadanie rozwiązać? Użyjemy funkcji, która nazywa się NUM.TYG. Takie rozwiązanie ciekawe znalazłem w sieci, w którym ktoś wymyślił, żeby określić numer tygodnia w roku dla danej daty, więc wskazuję tę datę obok jako liczbę seryjną dla funkcji NUM.TYG, średnik. Po średniku tej funkcji trzeba powiedzieć, który dzień tygodnia ma być traktowany jako pierwszy dzień tygodnia, więc wpisałem dwójkę, aby był to poniedziałek. Zatwierdzam to enterem, wyszło mi 41, czyli ta data to jest 41 dzień roku. I teraz od tego numeru tygodnia w roku odejmę numer tygodnia, więc znowu użyję funkcji NUM.TYG i tym razem chciałbym określić numer tygodnia dla pierwszej daty w danym miesiącu, czyli dla 1 października 2016 roku w tym pierwszym przypadku. Więc użyję funkcji data, aby wygenerować datę, która będzie pierwszym dniem danego miesiąca. Rok dla tej daty ma być taki sam, ups, nie funkcja <laughs> inna, ma być funkcja rok. Rok dla tej daty ma być taki sam jak ten obok, więc użyłem funkcji rok. Średnik. Miesiąc ma być taki sam jak ten obok, więc użyłem funkcji miesiąc. Średnik. Natomiast dzień chciałbym, żeby zawsze to był pierwszy dzień danego miesiąca, więc wpisałem jedynkę. Zamykam nawias od funkcji data, wróciłem do funkcji NUM.TYG, podałem datę, którą się ta funkcja zajmie. Jeszcze muszę powiedzieć, jaki dzień tygodnia będzie traktowany jako pierwszy, więc ponownie, podobnie jak wcześniej, wpisuję dwójkę, aby był to poniedziałek. Zamykam nawias, zatwierdzam to enterem, kopiuję do samego końca w dół i będzie prawie dobrze. Dlaczego? Bo wszędzie będę miał o jeden za mało. Spójrz, ustaliłem przed chwilką, że 9 października jest w drugim tygodniu października, a tu w wyniku pojawia się jedynka. Tak samo tutaj, 2 września jest w pierwszym tygodniu września, a tutaj pojawia się 0. Więc wystarczy do tej formuły na końcu dopisać plus 1. Zatwierdzam tę formułę, kopiuję do samego końca w dół. Teraz powinno znakomicie działać. Ten pierwszy dzień miesiąca można wyznaczyć jeszcze innymi sposobami, ale pierwsze, co przyszło mi do głowy, to użycie funkcji data, w której wykorzystałem jeszcze funkcję rok i miesiąc. Jeżeli masz jakiś inny, sprytniejszy sposób na wyznaczenie numeru tygodnia w danym miesiącu, to daj znać w komentarzu pod filmem.